Tak, chcemy wierzyć w bajki, chcemy wierzyć w bzdury, bo jesteśmy eurakami. Tak jak o nas mówią Rosjanie. Tak, witam Państwa w piątym odcinku Politycznych Świrusów 20 lipca. Szanowni Państwo, zważywszy na fakt, że kampania coraz bardziej się rozwija, pomimo tego, że tak naprawdę do wyborów parlamentarnych jest jeszcze rok, bez mała, to jednak politycy europejscy starają się za wszelką cenę tego swojego pana Tuska umieścić na fotelu premiera. Chociaż z drugiej strony chciałbym zauważyć tak logicznie, że tak jak Hiszpanie za 50 milionów euro bez mała kupili od Niemców pana piłkarza Lewandowskiego, tak Niemcy oddali pana Tuskinio Polakom za darmo. <laughs> Czyli nie był aż tak cenny. I to oddali przed czasem, przed kadencją, która miała upłynąć. Tak, no, trudno powiedzieć, żeby to było logiczne nastawienie. Szanowni Państwo, tak jak mówiłem, wiele się dzieje. Wiele się dzieje. Dziennikarze obawiają się, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość przegra, to będą prześladowani przez nową władzę, ponieważ zauważają pewne brzydkie rzeczy, które się dzieją w samorządach. Tak jakby te brzydkie rzeczy w samorządach nie działy się wcześniej. Ale wcześniej, szanowni Państwo, nie dotyczyło to tego czy innego pana czy pani redaktor, dziennikarki. To dotyczyło innych, więc można było te sprawy pominąć. To tak jak tak zwana czwarta władza nie działa, nie funkcjonuje i dopiero jak szturchnie się ją, to ona zauważa, że coś jest nie tak. Ale czy to wtedy jest jeszcze potrzebne? Czy kogoś to jeszcze obchodzi? Wątpię, mam bardzo duże wątpliwości, że to jeszcze kogoś obchodzi. Wolność pracy? To nie na tym świecie. Szanowni Państwo, tak naprawdę prasa jest zależna od pieniędzy. Kto płaci, ten ma prasę. Tu opozycja nasza zebrała bardzo duże kwoty, no i wydaje też publiczne środki, żeby mieć tą swoją prasę, czyli tych, jakby to mówić, określić, lizo. <laughs> I to słowko możecie sobie dokończyć. No bo takich lizusów bardzo lubi władza. Władza lubi, zwłaszcza ta lokalna, samorządowa, bo zauważcie, że im mniejszy piesek, tym głośniej szczeka. A władza lokalna to są te małe pieski, które chcą być dobermanami polityki, które chcą władzy. Zresztą, szanowni Państwo, widać to dokładnie. Wszyscy ciągną do władzy. Głośno mówi się, że teraz jest tolerancja, jest otwarcie, to tylko PiS jest zły. No i pokazali otwarcie, powiedzieli, że wszystkie istoty ludzkie, które czują się kobietami, mogą pracować w pewnej firmie taksówkowej. I cóż, no, zgłosiła się osoba, przedstawiła się jako Daria i wybuchła awantura, ponieważ zauważono, że to jest prawdziwa kobieta. <laughs> Czyli nie ta potomkini Ewy. No, kobieta z brodą nie każdemu pasuje. Ale to gdzie jest ta tolerancja tych lewicowców? Atakują? Nie, szanowni państwo, bo to jest tylko slogan. Wy odbieracie to jako coś prawdziwego. Prawdziwego. A wiecie, jak o was mówią właśnie ci Rosjanie, od których zaczęła się w ogóle cała ta chryja, która doprowadziła do pogłębienia się inflacji w Europie. Pogłębienia się, no bo Rosja zakręciła już kurki, wojna na Ukrainie jeszcze pogłębi tą inflację, pogłębi ruinę. No ja wiem, że wyszło wszystko od pandemii, od choróbska, tak, ale po tej pandemii, która miała się zakończyć, a tak naprawdę trwa nadal, miało się to wszystko skończyć, ale wybuchła wojna. Wojna, którą przewidziałem, bo zawsze jak jest jakaś sportowa impreza, jakieś igrzyska, to wtedy Rosjanie mobilizują się do ataku zaraz po ukończeniu takiej imprezy, do ataku na przeciwnika. Potencjalnego przeciwnika, którego sobie wymyślą. I tak mówiąc szczerze, to ta nazwa Euraki, Duraki, którą używają Rosjanie, jest adekwatna do Europejczyków. Ale powiem jedno, błędy popełniają wszyscy. Politycy europejscy nagminnie, ale teraz się okazuje, dzisiaj dowiedzieliśmy się, że nie tylko błędy popełniają Europejczycy. To trzeba przyznać. Niewiele mamy takich informacji, żeby car osobiście popełnił błąd, ale jak się zdarza, no to warto o nim opowiedzieć. Wszystko zaczęło się od tego, że prezydent Joe Biden pojechał do Arabii Saudyjskiej z wizytą. Trochę niegodnie został przyjęty, ale w przemówieniu podkreślił, że Ameryka, Stany Zjednoczone Ameryki Północnej nie zamierzają wycofać się z Bliskiego Wschodu, że będą twardo stać na stanowisku niedopuszczenia do konkurencji ze strony Chin czy Rosji. No, pan Putin, prezydent Federacji Rosyjskiej, a w zasadzie car Rosji, postanowił złożyć wizytę również w państwach tego regionu, co prezydent Biden. Najpierw udał się z wizytą do Turcji, potem do Iranu. Szanowni Państwo, Iran i Turcja są ze sobą skonfliktowane od wieków. Ponadto Turcja jest państwem natowskim. Może patrzeć no właśnie. Widzicie Państwo, nocą nagrywane, a upały zmroziły i nie za bardzo mi to wychodzi, ale postaram się dokończyć ten film i czegoś się napić na noc, Bo rzeczywiście zaschło mi w gardle i niestety nie do końca to wychodzi jak wychodzi, ale kontynuujmy. Turcja okiem raczej takim nieprzychylnym spojrzała na Rosję, ponieważ Rosja postanowiła jakby połączyć sojusze z Turcją, która jest państwem natowskim, i z Iranem, które jest przeciwnikiem Stanów Zjednoczonych, ale przede wszystkim nie lubi Turcji, bo Turcja miesza się, ich zdaniem Iranu, w ich interesy na Bliskim Wschodzie i vice versa. Więc przychylnie nie mogą na to spoglądać ani Turcy na wizytę pana Putina w Iranie, ani Persowie na wizytę pana Putina, prezydenta Federacji Rosyjskiej w Turcji. Więc można powiedzieć, że popełnił gafę. To tak jak w tej anegdocie, że przychodzi do pewnej firmy kontrahent i umowa zostaje zawarta. Już mają podpisywać i mówi, jak to świetnie, świetnie się udało, nawet lepiej mi się rozmawiało niż z panem X-em, z którym podpisałem umowę godzinę temu. Chwila, chwila, mówi ten pan Y. Był pan u X-a? A teraz dopiero do nas? Tak. No to przykro mi, umowy nie będzie. Bo jak skoro był pan u mojego konkurenta i to najpierw, to ja z panem nie będę rozmawiał. Tutaj w kwestii międzynarodowej polityki układa się to zupełnie inaczej. Teoretycznie inaczej. Teoretycznie co innego chodzi po głowie konkretnym politykom, ale summa summarum wychodzi na jedno. Nie powinno się jechać w jednym ciągu do dwóch skonfliktowanych i rywalizujących ze sobą państw, zwłaszcza gdy te państwa doskonale o tej podróży wiedzą. Bo w dzisiejszym zglobalizowanym świecie trudno, żeby ktoś nie wiedział, a media nie doniosły, nawet jeżeli ktoś coś nie będzie wiedział, to media zaraz wszystko wyciągną międzynarodowe i opowiedzą. I można powiedzieć, że ta wizyta, bo nasi dziennikarze, wszystkie media europejskie się przypatrują i mówią, że to taki afront spotkał pana prezydenta Putina, no i ale z drugiej strony to taka kontra w wydaniu Rosji, że zaraz po wizycie amerykańskiego prezydenta oni wizytują, tak jakby chcieli zbić kapitał swój i zdyskredytować to, co uzyskał prezydent Biden. Oj, biedne dzieciaki, dzieciaki, duraki, euraki. Powiem tak. Nic z tego nie rozumiecie. Prezydent Biden podkreślił swoją obecność, swoje zaangażowanie w regionie. Co planuje, tego nie wiemy. Natomiast co planuje prezydent państwa Federacji Rosyjskiej, które jest zaangażowane w wojnę i któremu grożą sankcjami Euraki, no wiemy doskonale, szuka sojuszników. I tych sojuszników nie znajdzie poza Chinami. Chiny na razie Chińska Republika Ludowa wspiera, ale ten wspierany sojusznik zaczyna chodzić swoimi drogami. Może sobie robić z Niemiaszków czy Francuzików rabów, ale niech nie próbuje robić z Chińczyków. Bo jeżeli tak postąpi, to cały kapitał, który teoretycznie zgromadził i w Beijingu jest on uznawany, może zostać spuszczony w toalecie. I cała podróż będzie na nic. Szanowni Państwo, jeszcze Nord Stream 1 jest zakręcony, ale pan prezydent Putin twierdzi, że Nord Stream 2 jest i przecież może go uruchomić. Oczywiście to jest straszenie i próbowanie wytargowania czegoś w Europie. W Europie, która zajmuje się głupotami. Zajmuje się głupotami. Broni praworządności w Polsce to wyobrażacie sobie, to tak jakby pan Ness, agent FBI, który ścigał Ala Capone, dowiedział się od przedstawicieli innej agencji, że jest bandytą, przestępcą, ponieważ ściga tego wspaniałego Ala Capone, który tyle robi dla społeczności, którego ludzie zdobyli pod Chicago fotel burmistrza miasta i tam jest spokój, ponieważ oni tam rządzą.
dają pieniądze na przedszkola, na szkoły. To tacy wspaniali ludzie i on nie ma prawa ścigać za jakieś głupoty. No za to, że no pan Capone sobie kogoś zastrzelił, jego ludzie kogoś pobili, kogoś zgwałcili. No przecież to jest takie normalne. Takie normalne, bo to są nasi przyjaciele. No to, szanowni państwo, jakby to ktoś w Ameryce, to by pan Ness poszedł do swojego dyrektora FBI w parę minut, czy tam w pół godziny zebraliby wszystkie środki bojowe i wszystkich agentów i z takimi agentami konkurencyjnymi zrobili porządek. Albo by ich zastrzelili na miejscu, bo to były takie czasy, albo powsadzali do więzienia i szybko by się z nimi rozprawili. My niestety jesteśmy w sytuacji, szanowni państwo, że u nas tacy agenci sprzeciwiają się NES-owi, czyli politykom Prawa i Sprawiedliwości, naszemu rządowi polskiemu, i sprzyjają Alowi Capone, czyli panu Tuskinio, panu Trzaskowinio, Budkinio, Schetynio i innym gangsterinio. No, niestety. A swoje dokłada jeszcze. Niestety pani polityczka, nazwijmy to tak, której mąż no, zasiada chyba w gremium rządowym i opowiada historyjki, no, że jest ona za aborcją i nie jest za aborcją, że wierzy i nie wierzy. I w zasadzie to powinna być ta edukacja seksualna, bo może więcej by wiedziała, jak się zabezpieczać, bo w ogóle nie wiedziała, jak miała 12 lat i, szanowni państwo, i tutaj wyłączyłem ten wywiad. Wyłączyłem ten wywiad, zresztą od środka słuchałem, <laughs> mówiąc szczerze, parę minut, ale jak to usłyszałem, postanowiłem tego nie słuchać. Bo to jest propaganda. No ja współczuję tej pani, współczuję i proponowałbym, żeby raczej zamiast się zająć polityką, to zajęła się wnioskiem do prokuratury o tych osobach, z którymi się stykała, jak miała 12 lat. Bo to jest przestępstwo. Przestępstwo karane z urzędu w prawie polskim.
Więc pani niech się polityką nie zajmuje, tylko się zajmie właśnie tymi osobami, które panią tak skrzywdziły, że pani się dzisiaj tak zachowuje, jak się pani zachowuje. I to może do wszystkich taka uwaga polityków. Pilnujcie się, co mówicie, bo ludzie myślą. I ludzie wyciągają wnioski. Niektórzy nie chcą. Niektórzy nie chcą, niektórzy to, jak pan redaktor Kożuszek, <laughs> mogą trochę obśmiać i starając się, ponieważ jest życzliwy prawicy, uniknąć pewnych skojarzeń, ale no niestety, dzisiaj mówimy o bandytyzmie i kryminalizmie, więc niestety widać tu, że to hasło, od którego zacząłem, euraki, duraki, zaczyna się rozprzestrzeniać i to również może dotyczyć prawicy. Czy prawicy, czy tylko kogoś, kto udaje prawicę, to już jest kwestia Państwa oceny. Na dzisiaj to koniec, szanowni Państwo. Do usłyszenia w kolejnym wydaniu. Pozdrawiam serdecznie.